Ok, tutaj jak widzę będzie lepiej. Przepraszam Was bardzo, połączyłem się na początku, zrobiłem relację na żywo na mojej prywatnej stronie. Tutaj pomyślałem, że będzie zdecydowanie więcej ludzi, którzy to obserwuje, także przechodzimy do ćwiczeń. No od razu liczba tutaj nas jest dużo większa. O to chodziło. Także jeszcze raz bardzo przepraszam za spóźnienie. Nazywam się Marcin Lewandowski, jestem medalistą Mistrzostw Europy, medalistą Mistrzostw Świata. Przede wszystkim jestem żołnierzem Wojska Polskiego i dlatego dzisiaj tutaj się widzimy. Ministerstwo Obrony Narodowej wpadło na super inicjatywę właśnie i powstał taki program jak Wojskowa Forma Online. Będzie można tutaj ćwiczyć z mistrzami, z żołnierzami Wojska Polskiego, robić formę w tych dziwnych czasach. Także trzeba jakoś sobie radzić. Nie każdy ma możliwość teraz wyjść gdzieś poćwiczyć. Nie każdy ma możliwość wyjścia z domu, są kwarantanny, także trzeba się pilnować, a tutaj właśnie możemy troszeczkę poćwiczyć. Cieszę się bardzo, że wybrałem jako jeden z nielicznych tutaj do tego programu, wybrany po to, żeby z wami poćwiczyć. Także dzisiaj zrobimy trening z gumami. Wiele rzeczy nie będzie nam potrzebne, już Wam pokazuję. Gumy. Ja mam taką gumę, taka jest najlepsza do ćwiczeń. Jeśli ktoś ma inną, po prostu taką gumę, też nie jest to wielki problem. Wystarczy to związać w odpowiednim rozmiarze, żeby powstała mniej więcej taka guma. To wszystko jest kwestia dobrania obciążeń tak naprawdę. Im ciaśniej będzie, po prostu tym będą większe obciążenia, im mniej, tym mniej. Także dzisiaj to zrobimy. Ćwiczenia głównie w głównej mierze będą na mięśnie pośladkowe, ale nie tylko, również na mięśnie czworogłowe, dwugłowe. Także troszeczkę sobie poćwiczymy. Jest to dla mnie bardzo ważna sesja treningowa. Ja takie coś wykonuję nawet 2-3 razy w tygodniu, taką całą jednostkę treningową, nawet około godziny ćwiczeń. Oprócz tego nawet takie chwile, 5, dosłownie 10 minut nawet mam takiego czegoś też przed samymi zawodami, po to, żeby pobudzić chociażby układ nerwowy. Także dla mnie bardzo istotne, ważne ćwiczenie. Mam nadzieję, że Wam też się przyda. Wojskowym żołnierzom, którzy chcą zaliczyć bieg na 3 km, na pewno te ćwiczenia też pomogą. Także bierzmy się do roboty. Najpierw dosłownie parę minutek rozgrzewki, bardzo spokojnie, bo czasu dużo nie mamy, mamy tylko 30 minut, także spokojna rozgrzewka i zaraz robimy już to, co należy. Także Oczywiście nie będziemy prowadzili całej rozgrzewki, nie będziemy góry rozgrzewali, bo nie ma na to czasu, jak wspomniałem. Rozciągniemy tylko troszeczkę dół, stajemy w rozkroku, przenosimy ciężar ciała na jedną, na drugą stronę. Powinniśmy czuć tutaj rozciąganie w pachwinach. Chwileczkę dosłownie to porobimy i zaraz bierzemy się do działania. Czwóreczki, które też dzisiaj będą angażowane na pewno w te wszystkie ćwiczenia. Także troszeczkę czwóreczki. Jedna noga, druga noga. Wiemy, stanę bokiem, żeby pokazać, jak to wygląda. Kto może, łapie dwoma rękoma. Prosta pozycja. Prosta pozycja ciała. Ok, parę skłoników też. Zrobimy nogi proste. Najpierw zwykłe skłony. Lewo, prawo, rozciągamy z każdej strony. Rozluźniamy teraz to samo w nogi skrzyżowane. Ok. Zaraz kończymy i bierzemy się do roboty. Dosłownie chciałem tylko troszeczkę, żeby nikt się tej krzywdy nie nabawił, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj mamy troszeczkę poćwiczyć i pokazać Wam, jak my trenujemy. Ok, dobra. Tak jak wspomniałem, to jest guma. Ja akurat mam czarny kolor. Czarny kolor oznacza, że jest to guma najmocniejsza, czyli najbardziej będzie wchodziło, ale ja przy okazji też sobie zrobię trening przy tym. Ja już dzisiaj byłem godzinę, pobiegałem, teraz jeszcze parę minutek właśnie ćwiczenia na gumach. I zaczynamy. Zaczynamy od prostszych ćwiczeń. Większość ćwiczeń dzisiaj będzie w staniu, także nie potrzeba wam dużo miejsca. W pokoju każdy znajdzie na to miejsce. Być może później zrobimy parę ćwiczeń w ruchu, ale to spokojnie dostosujemy wszystkich do obecnej sytuacji i każdy sobie z tym poradzi. Na początku nogi w delikatnym rozkroku. Nogi powinny być równolegle do siebie, nie skrzyżowane, równolegle do siebie, dość szerokim rozkroku. I robimy przesiady. W momencie robienia, wykonywania ćwiczenia kolana nie schodzą do środka, gumy będą ciągnęły nas do środka, my te kolana mają być ciągle na zewnątrz, trzymamy to, to jest bardzo ważna sprawa. Ja tych powtórzeń będę robił około 15-20. Wy oczywiście możecie dostosować to do swojej obecnej formy. Jeśli Wam 10 starczy, to również to nie ma problemu. Ja będę robił około 15-20 powtórzeń. Pamiętamy o kolanach, ciągle wyrzucone są do zewnątrz. Proszę o tym pamiętać, bo to jest jedno z ważniejszych rzeczy, które przy tym ćwiczeniu są nam potrzebne. Także kolana na zewnątrz, schodzimy dość nisko, kto jak może. Oczywiście nie do samych pięt, ale dość nisko, przynajmniej kąt 90 stopni.
Przy tym ćwiczeniu już powinniście odczuwać, jak pracują te mięśnie pośladkowe, ale nie tylko przewodziciele. Ja często mam tutaj problemy z przewodzicielami w tym ćwiczeniu. Ok. Wystarczy. Trzymamy gumę tak samo, czyli nad kolanami. Stajemy wyprostowani. Unos, tak zwany skip A, tylko na jedną nogę. Wznos kolana do klatki piersiowej też przynajmniej 90 stopni, a nawet i wyżej. Również to samo, 15-20 powtórzeń. Kto nie daje rady, robi mniej, robi 10 nawet. Też będzie ekstra. Jedna noga. To samo zaraz zrobimy z drugą nogą. Będzie Was paliło, jest to normalne. Dalej wykonujemy wtedy ćwiczenie. Ja też to czuję, mimo że robię to bardzo często, czuję też, jak tutaj przewodziciele mocno pracują. Nie przewodziciele, przepraszam, tylko <laughs> zapomniałem. W każdym razie pracujemy ciągle. Jak będzie paliło, nic się nie dzieje, pracujemy dalej. To samo druga noga. 15-20 powtórzeń. Wyprostowani. Pozycja pionowa. Wyprostowani. Noga co najmniej 90 stopni, nawet i wyżej. Zrobię to też bokiem może, żebyście widzieli, jak to wygląda. Co najmniej do 90 stopni. Im wyżej, tym lepiej tak naprawdę. Dobra. Zrobiliśmy to, to robimy gumę. Z gumą schodzimy w dół na kostki. Gumę zakładamy na kostki. Albo nawet można depnąć na gumę jedną nogą, a druga noga pracuje. Wykonujemy podobnie jak ćwiczenie do skipu C. Bardzo mocno tutaj przy tym ćwiczeniu pracują mięśnie dwugłowe, mięśnie pośladkowe również, ale przede wszystkim dwugłowe. To samo. Pracujemy, pracujemy. Mnie też boli, to samo druga noga. Najlepiej nadepnąć na gumę po prostu, żeby ona nie schodziła z achillesów, z pięty. Drugą nogą pracujemy. Podnosimy do góry. Najlepiej, kiedy noga zostaje w miejscu tak naprawdę, nie pracuje tak o. To jest całkowicie inne ćwiczenie. Noga w miejscu w jednej linii, kolano koło kolana, pracuje tylko podudzie, łydka. Dzięki temu mocno czuć, jak napinają się mięśnie dwugłowe i mięśnie pośladkowe. Ok, wystarczy. Guma zostaje w tym samym miejscu, czyli nad kostkami. Guma zostaje nad kostkami. Się może odsunę troszeczkę, bo poprawię tutaj, żebyście widzieli mnie też jak tak. Ok. To samo. Najpierw 15-20 razy noga do przodu, prawa, ciągle jedna noga pracuje. Nie pomagamy sobie, nie przechylamy się ciałem do przodu, do tyłu, bo to dużo pomaga. Pozycja ciągle pionowa, stoimy prosto, pracuje tylko sama noga.
Teraz będzie dość ciężko, bo trzy ćwiczenia zrobimy tylko na jedną nogę. 15 powtórzeń prosto, 15 do przodu, przepraszam, 15 powtórzeń z bok. Również nie odchylamy się tak, bo to mocno nam pomaga. Nie o to w tym chodzi, lepiej zrobić mniejszą ilość powtórzeń, ale żeby ćwiczenie było dobrze wykonane. Czyli prosta postawa, standardowo, noga, pracujemy w bok. Jeśli ktoś zrobił 15, 10, 8 powtórzeń, nie ma problemu. Ważne, żeby ciągle jedna noga teraz ćwiczyła w tym momencie. Teraz to samo do tyłu. Noga pracuje do tyłu, pozycja pionowa. Nic się nie zmienia. Dość trudne ćwiczenie z racji tego, że trzy ćwiczenia są wykonywane na jedną nogę. Naprawdę mocno wchodzi. Nie wiem jak wy, ale ja na przykład pracując teraz prawą nogą mocno czuję lewą nogę, lewy pośladek. To jest też normalne, o to w tym wszystkim chodzi. Teraz druga noga to samo, czyli najpierw prosto przed siebie, 15 powtórzeń. Zawsze jak wykonuję drugą nogę, robię ćwiczenie z drugą nogą, to bardziej mi wchodzi, bo właśnie ta pierwsza nawet, która teoretycznie odpoczywała, ona już jest mocno napięta, mocno pracowała przy tych ćwiczeniach, a teraz ona sama musi wykonać te swoje ćwiczenia, także taki ciężki dość cykl przed nami, ale dobrze. Nie zdziwcie się, jak jutro nie będziecie mogli wstać z łóżka, nie będziecie mogli chodzić. Jest to całkowicie normalne, ale jest to fajne uczucie. 2 dni później będziecie czuli się jak nowonarodzeni, że tak powiem, a efekty będzie widać już przy pierwszych jakichś treningach, także naprawdę fajne ćwiczenia. Oczywiście proponuję takie zestaw ćwiczeń robić 2-3 razy w tygodniu nawet. Jest to rewelacja. I szczególnie teraz w tych dziwnych, ciężkich czasach, kiedy nie mamy dostępu do siłowni, do dostępu do sal gimnastycznych. Te ćwiczenia są bardzo proste. Żeby je wykonać, potrzebujemy tylko kawałek metra kwadratowego w pokoju, także każdy da sobie z tym radę. A ćwiczymy oczywiście według własnego uznania, kto ile może, także każdy sobie z tym poradzi. Zmiana pozycji troszeczkę, gumę zakładamy teraz nad kolana. Dajcie znać, czy czujecie, jak pracują wam mięśnie, weźcie tutaj, pomachajcie do mnie, albo dajcie jakiegoś kciuka do góry, żebym wiedział, że wszystko jest w porządku. Jest nas teraz ponad 300, także elegancko, mam nadzieję, że każdy z Was ćwiczy. Pan, panie pułkowniku, również zachęcam do ćwiczeń oczywiście. Pracujemy dalej. Teraz mięśnie, teraz popracujemy jak na płotkach, imitacja płotek. Nie wiem, czy robiliście kiedyś płotki. Myślę, że większość z Was mimo wszystko robiła. Wyobrażamy sobie, że tutaj jest po prostu płotek z tym, że będziemy mieli dodatkowe obciążenie. Pracujemy obszernie, dookoła, długi, duży wymach. No może guma lepiej pod kolanem, będzie bardziej stabilnie to. Guma może Wam spadać, ale nie przejmujcie się tym, ćwiczymy.
Duże. Po okręgu idziemy maksymalnie jak się tylko da. Najpierw noga do tyłu, bok i do przodu. Imitacja płotek, jakbyśmy przechodzili nad płotkami. Pokażę też może z boku, jak to wygląda. Do tyłu najpierw długi zamach i noga pod ręką idzie. Ciężkie ćwiczenie. Mocno tutaj wchodzą mięśnie biodrowo-lędźwiowe. To jest to, czego zabrakło mi wcześniej. Mięśnie biodrowo-lędźwiowe mocno tutaj pracują, mocno są zaangażowane. Robimy najpierw 15 razy do przodu. Jedną nogę. Zmiana. 15 razy do przodu, druga noga. 15 razy do przodu, druga noga. Przy okazji też ćwiczymy koordynację troszeczkę. Na jednej nodze musimy się utrzymać. Druga noga pracuje. Pozycja prosta, pionowa ciągle, to jest bardzo ważne, nie zapominajmy o tym. Ćwiczymy, ćwiczymy. Czasu dużo nie mamy, także trzeba wykorzystać go maksymalnie. Opa. To samo teraz, można troszeczkę te mięśnie rozluźnić, bo na pewno Wam troszkę weszło. I to samo teraz, dokładnie to samo ćwiczenie, tylko że wykonujemy je do tyłu. Zaczynamy, czyli całkowicie w drugą stronę. Koordynacja, balans. Dobra, elegancko. Komu jest za łatwo, może przy tym ćwiczeniu jeszcze wstawać na palce nogi podpierającej. Czyli pracujemy to i typowo jak na płotkach, czyli jeszcze podchodzimy na palcach do góry. Jeśli komu jest za łatwo, to można tak sobie troszeczkę utrudnić to ćwiczenie. Jeszcze chwila, dobra, druga noga to samo. Spadła mi guma. Druga noga to samo. Dobrze, dobrze, ćwiczymy. Jest elegancko. Dobra. Wystarczy, rozluźniamy troszeczkę nogi. Sobie chwileczkę, dwa oddechy na rozluźnienie się i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Teraz sytuacja wygląda tak. Stoimy, nasza pozycja wyjściowa, stoimy w miejscu. Najpierw nogą, guma zostaje ciągle nad kolanami. Pozycja wyjściowa, stoimy w miejscu. Lewa albo prawa noga, obojętnie, jedna noga po prostu wyrzut najpierw w bok. Wracamy do miejsca pozycji wyjściowej, po czym robimy wypad w bok delikatny i robimy przysiad. Do tego dołączamy drugą nogę i to samo powtarzamy w drugą stronę, czyli zaczynamy drugą nogą, wracamy, wypad, I przysiad. I dostawiamy do nogi. Tak robimy 10-15 razy na jedną stronę. Nie zapominamy o tym, żeby kolano ciągle wypychać na zewnątrz. Gumy nas będą ciągnęły do środka. Po to one są właśnie, a my pracujemy po to, żeby ta noga ciągle wypychała ją na zewnątrz. Pracują ciągle mięśnie. Czyli jeszcze raz, pozycja wyjściowa, wymach, wypad na boczny, przysiad i dostawiamy nogę do środka. I to samo. I druga noga zaczyna. I tak robimy 10 razy. Umówmy się, można 10 razy. Ćwiczenie troszeczkę też trudniejsze. Pamiętamy o kolanach. I ćwiczymy. Wytrzymajcie to jeszcze. Zostało nam dosłownie kilka minut. Także trzeba go wykorzystać ten czas maksymalnie. Jeśli pali Was mięśnie Was palą, bardzo dobrze. Znaczy, że dobrze wykonywaliście ćwiczenie. Bardzo mnie to cieszy. Dajcie mi jutro znać w komentarzach, jak wyglądają wasze mięśnie. Czy możecie chodzić, czy jesteście pospinani, czy jesteście może przyzwyczajeni do takiego wysiłku. A może się okaże, że Lewandowski robi lajtowe ćwiczenia, że zrobiły na was, nie zrobiły w ogóle wrażenia. To się jutro okaże. Jestem bardzo ciekaw waszych komentarzy, waszych opinii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pamiętajcie tylko proszę, że ja nie jestem trenerem. Jestem dalej zawodnikiem, ja tylko wykonuję swoje polecenia swojego trenera. Trenuję, zamykam oczy i robię to, co mi każe trener. Także jeśli coś tutaj nie wyszło tak, jak być powinno, wybaczcie mi proszę, ale ja mówię, również jestem zawodnikiem, a to jest po prostu jakoś mam możliwość troszeczkę Wam pomóc. Dlatego pomagam. Jeszcze raz. Dobra. Wystarczy. Elegancko. Kolejne ćwiczenie. Stanę bokiem, żeby było lepiej widać. Stajemy delikatnie na ugiętych nogach. Nasza pozycja wyjściowa. Stoimy podparci na jednej nodze tak naprawdę. Załóżmy teraz u mnie jest to lewa noga. Prawa noga jest troszeczkę z tyłu. Ma być na tyle miejsca między kolanami, że możemy tutaj wsadzić sobie rękę. I to jest nasza zawsze, za każdym razem pozycja startowa. Pracujemy odwodząc prawą nogę do góry. Z tym, że jak wracamy, to zawsze ma być ta przestrzeń tutaj między tymi dwoma nogami, między dwoma kolanami. Nie łączymy ich tak, o, bo będzie za prosto. Pozycja startowa jest zawsze taka sama. Ta noga jest w miejscu i ta praktycznie też, ona tylko idzie do góry, ale ona ciągle stoi w tym samym miejscu. Zobaczcie, ja tutaj ciągle mam przestrzeń między tymi dwoma nogami. To jest moja pozycja startowa. Wyprostowani Lewa noga, na której stoimy podparci, też będzie paliła. Będą paliły czwórki, bo ona jest ciągle ugięta i cały ciężar ciała tak naprawdę jest na tej nodze, a ta noga tylko pracuje z nosami bocznymi, także mocno wchodzi też w nogę, w mięsień czterogłowy lewej nogi, na której się podpieramy, a tutaj pracuje bardzo mocno mięśnie pośladkowe. To samo na drugą nogę, pozycja wyjściowa, prawa noga teraz, cały ciężar ciała trzymamy na prawej nodze, przestrzeń między dwoma kolanami i wznosy kolana i pozycja startowa jest ciągle taka sama. Bardzo ważne i bardzo ciężkie ćwiczenie. Idealnie, żeby zrobić jutro jakiś ciężki trening na tym zmęczeniu, ale o to w tym wszystkim chodzi. Im bardziej będzie bolało, im ciężej będzie na treningach, tym łatwiej będzie na zawodach, tym łatwiej będzie na sprawdzianach z WF-u dla wszystkich żołnierzy, łatwiej będzie dla funkcjonowania, łatwiej będzie dla amatorów w osiąganiu kolejnych celów, także ćwiczenie to wszystkim się na pewno sprawdzi. Ok. Myślę, że jeszcze zostało nam około 2-3 ćwiczeń. Najlepiej by teraz było, jakbyście mieli troszeczkę miejsca. Ja to zawsze robię, wiadomo, na odcinkach tam około 20-30 metrowych, ale można poradzić sobie nawet na przestrzeni tak naprawdę 2 metrów. I tak Wam teraz to pokażę. Krok, tak przypomina to ćwiczenie, krok odstawno-dostawny. Na ugiętych nogach delikatno, pozycja prosta. Na ugiętych nogach dostawiamy nogę jedną do drugiej, z tym, że guma między kolanami musi być ciągle napięta, czyli nie dostawiamy tej nogi do drugiej nogi, tak tylko powiedziałem, ale on ma być zachowany pewien odstęp po to, żeby ta guma ciągle była tutaj napięta. Czyli pokażę z tej pozycji, jak to wygląda. Przechodzę, dostawiam, ale tu jest ciągle napięte. Inna rzecz, która jest bardzo istotna tutaj, jak robimy zawsze, robimy krok w bok, pięta musi być zawsze pierwsza, nie śródstopie, nie palce, czyli nie w tą stronę, tylko bardziej w tą stronę. Wtedy bardziej pracują mięśnie pośladkowe. Pięta, czyli atakuje zawsze pierwsza, że tak powiem. Ile zależy od tego, ile macie przestrzeni teraz, ile macie miejsca. 2 kroki, 3 kroki w bok. Dostawiamy nogę i jedziemy w drugą stronę. Dobra. Dobra. Wystarczy. Teraz to samo, tyle samo miejsca nam będzie potrzebne, to samo robimy do przodu. Do przodu, do tyłu. Pozycja podobna, tylko że to no troszeczkę inaczej, ale podobne mimo wszystko. Zawsze tutaj ta guma ma być napięta. Idziemy małe kroczki, wypady w przód. Dostawiamy nogę z tyłu, ale delikatnie tylko tyle, żeby ta noga ciągle, żeby ta guma była ciągle napięta. Można robić przód i cofamy się do tyłu. Parę razy do przodu, do tyłu. Parę razy przód, tył.
Każdy robi według uznania, ile komu potrzeba, ile powtórzeń. To samo robimy, po prostu zamiana na drugą nogę i dalej chodzimy przód, tył. I to wystarczy. Dobra. Styknie. Jeszcze jedno ćwiczenie. Guma troszeczkę niżej, znowu na kostki. Na wysokości kostek, ciągle też napięta. Też potrzebujemy mało, mało przestrzeni, żeby to ćwiczenie wykonać, także myślę, że wszyscy radę dacie. Robimy pół kola takie, że tak powiem, gumą i ruszamy się do przodu ile można. I to samo zaraz będzie w powrocie. Przód, tył. Robimy pół kola, mocno też pracują przy tym wszystkie mięśnie. Tutaj cała noga jest zaangażowana, mięśnie pośladkowe, czworogłowe, dwójki. Także też bardzo fajne ćwiczenie. Ja mam dzisiaj na sobie czarną gumę, jak wspominałem, czyli czy te obciążenia są dość tutaj mocne. Może tego nie widać, bo jestem przyzwyczajony do treningu, ale mimo wszystko te obciążenia są bardzo duże. Ok, dobra. Jeśli ktoś z Was ma jakiś teraz materac, kocyk, obojętnie, albo po prostu położyć się na dywan, możecie położyć się. Jeszcze z gumami zrobimy dwa ćwiczenia i potem zostaniemy już w tej pozycji tutaj siedzącej, leżącej po to, żeby zrelaksować się troszeczkę po tych ćwiczeniach. Możemy zrobić planka. Ta guma ciągle jest na kostkach, podpieramy się na łokciach, albo może najpierw na ręce proste i ta noga na boki. Raz lewa, raz prawa. Przy planku pamiętamy o tym, żeby pozycja była prosta. Spinamy, że tak powiem, mięśnie pośladkowe, plecy wyprostowane i wykonujemy te ćwiczenia lewa, prawa, lewa, prawa. Może być też po 10 powtórzeń. Dobra. Ok, wystarczy. Połóżmy się teraz na plecach. Ostatnie ćwiczenie i potem przechodzimy już do delikatnego rozciągania i zrelaksowania się. Jedna noga przytrzymuje sobie, tak o, jedna noga przytrzymuje gumę, my leżymy i przyciągamy po prostu nogę do siebie. Proste ćwiczenie, a bardzo mocne. Także wykonujemy też to 10 razy na jedną nogę. I moi drodzy, niestety będziemy musieli już kończyć, bo mamy na to tylko wszystko pół godziny.
Mam nadzieję, że wykorzystaliśmy je maksymalnie. Mam nadzieję, że poznaliście jakieś nowe ćwiczenia. Jeśli nie poznaliście nowych ćwiczeń, to mam chociaż nadzieję, że pokazałem Wam je, jak je dokładnie wykonywać, bo można robić jedno ćwiczenie na wiele sposobów, i będą pracowały przy tym całkowicie inne mięśnie. Ja Wam starałem pokazać się tutaj, jak to jest optymalnie robić, jak jest prawidłowo robić, kiedy są zaangażowane, kiedy jest zaangażowanych na więcej mięśni. Dobra, elegancko. Jeśli chodzi o gumy, moi drodzy, to by było na tyle. Teraz troszeczkę się porozciągamy właśnie już w tej pozycji siedzącej teraz. Po to tak to wszystko było zrobione. Siadamy, krzyżujemy nogi w taki sposób, jakbyśmy siadamy tak o, jakbyśmy chcieli przytulić się do swojego kolana. To jest podstawowa wersja tego ćwiczenia. Jeśli ktoś chce bardziej porozciągać mięśnie pośladkowe, można łokieć, lewy łokieć wsadzić za prawe kolano. Wtedy dociągamy go jeszcze bardziej się. Najlepiej jeszcze tą ręką złapać się wtedy tutaj za kolano. I to jest najlepsza opcja tego ćwiczenia. Przytrzymać parę sekund. To samo z drugą nogą. Dobra. Ok. Jeszcze jedno ćwiczenie rozciągające. Takie coś chyba z Was każdy zna. Można zrobić kołysankę. Łapiemy się za kostki. Łokciami rozpychamy jeszcze bardziej kolana w dół po to, żeby to było bardziej rozciągnięte. Można się pobujać, zrobić kołysankę, wtedy to lepiej wszystko wchodzi. Zobaczcie, ja mam 32 lata, zwracam bardzo dużą uwagę właśnie chociażby na te ćwiczenia, na rozciąganie się. Dzięki temu unikam kontuzji. Jestem zdrowy, świetnie się czuję, nic mnie nie boli. Także naprawdę może śmieszne rzeczy, ale naprawdę bardzo ważne. Teraz bardzo ważne ćwiczenie relaksujące na sam koniec. Ćwiczę też to na co dzień tak naprawdę, mięśnie oddechu w współpracy z psychologiem moim Dariuszem Nowickim. Od tego zaczynamy każde ćwiczenia i tak samo je kończymy. Kładziemy się po prostu zrelaksowani i staramy się pooddychać dosłownie minutkę mięśniami przeponowymi, czyli dół brzucha bardziej pracuje. Leżymy na materacu, na ziemi, na dywanie. Liczymy do 4, biorąc głęboki wdech, przytrzymujemy oddech na 2-3 sekundki i wypuszczamy te powietrze również licząc po cichu do 4, gdy się całkowicie rozluźniamy. Wdech, liczymy do 4. Raz, 2, 3, 4. Przytrzymujemy oddech i wypuszczamy tak samo spokojnie, licząc do 4. Pracujemy, pamiętajcie o tym, żeby pracować głównie tutaj dolną częścią brzucha, przeponowo, jak to się mówi, po to, żeby się zrelaksować. Bardzo ważna sprawa i też może wydaje się śmieszna, ale uwierzcie mi, że dużo lepiej się po tym funkcjonuje, dużo lepiej się człowiek czuje. Dosłownie pół minutki chociaż na początek, minutkę, oczywiście teraz nie mamy czasu, ale tak należy to wszystko wykonać. Pamiętajcie o tym, ważne sprawy.
I cóż, moi drodzy, chciałem Wam podziękować bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną. Dość liczna grupa. Dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że będzie możliwość częściej z takim czymś się spotkać. Chciałem Wam tylko jeszcze Was poinformować, że następne spotkanie z kolejnym mistrzem 5 maja. Ćwiczyć z Wami będzie Sofia Ennaoui, medalistka Mistrzostw Europy, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski, mistrzyni Polski, także będzie co robić i wierzę w to, że Sofka wymyśli coś fajnego. Trzymajcie się, dziękuję bardzo. Wojskowa Forma online. Trzymajcie się.